Z wami się nie da po prostu, co nie, Stefek?
No nie ma jak po prostu, no.
Nawet jak przychodzi taki dzień zastanowienia, zwątpienia, czy to wszystko, co robimy, ma sens. I taki dzień na przykład przychodzi dzisiaj, a później zaczynam pakować paczki z PSIURWY.
Jak coś, to PSIURWA najlepsza firma ze smaczkami dla piesków, niedługo i karmą. Naturalne i smaczne, żadnych takich tych.
Stefek, to nie jest film na reklamę.
Na reklamę tych produktów każdy film się nadaje. Naturalne, zdrowe, smaczne.
Dobra. Zaczynam pakować paczki i widzę, że ktoś zamówił paczkę bezpośrednio do schroniska. No i po prostu dochodzi do mnie, że to, co robimy, musi być właściwe, musi mieć sens, skoro przyciągamy później ludzi, którzy robią takie rzeczy.
No i co po prostu? Wow, głębokie. Chciałbym, żeby moja miska na żarcie też taka była.
Wraz z nową dostawą odwiedzimy kolejny raz bezdomne pieski z prezentem takim małym, również i od was.
Bo dzięki zakładce dla schroniska na naszej stronie możecie kupić też smaczki dla piesków ze schroniska, robiąc zakupy dla swojego. Albo jeżeli nie macie pieska, możecie podarować smaczki pieskom.